Zapraszam na pomiar spalania Toyoty Prius z silnikiem dwa zero Hybrid Dynamic Force w wersji P H E V, czyli plug-in o mocy dwustu dwudziestu trzech koni mechanicznych. Na początek dziesięć kilometrów spokojnej jazdy po mieście, a pod koniec pomiaru sprawdzimy, jaki jest wynik. Za nami dziesięć kilometrów po mieście, więc czas sprawdzić, jaki jest wynik spalania. Wyszła średnia cztery i jedna dziesiąta litra na sto kilometrów. Fantastyczny wynik. A teraz dziesięć kilometrów na drogach podmiejskich przy prędkości od siedemdziesięciu do stu kilometrów na godzinę. Po dziesięciu kilometrach na drogach podmiejskich przy prędkości od siedemdziesięciu do stu kilometrów na godzinę średnie spalanie wynosi cztery i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów. Na koniec oczywiście droga ekspresowa, czyli prędkość stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Po dziesięciu kilometrach sprawdzimy, jaki jest wynik spalania. Przy okazji możecie ocenić, jak wypada wyciszenie przy tej prędkości w Toyocie Prius.
Za nami dziesięć kilometrów na drodze ekspresowej, czas sprawdzić wynik. Wyszło średnio pięć i cztery dziesiąte litra na sto kilometrów. Dziękuję za obejrzenie do samego końca i zachęcam do obejrzenia innych moich filmów na kanale.